Rozpatrzenia. W tej sprawie, panie pośle? Proszę. Minuta pytania do wnioskodawców, czyli do posła Suskiego, jak rozumiem.
Nie, nie, ja przede wszystkim do tego tutaj Donalda Tuska, który pojechał do Brukseli.
No ale on tu nie jest stroną.
Pojechał do Brukseli i nakłamał na temat tego, dlaczego energia jest droga.
Ale on nie jest żadną stroną, panie pośle.
Przypomnę, Tusku, bo zapomniałeś, że to ty zgodziłeś się na funkcjonowanie systemu EU ETS od 2012 roku.
Panie pośle. Panie pośle. Panie pośle, pytania do wnioskodawców albo do sprawozdawcy.
Zgodziłeś się na utworzenie unijnego limitu EU ETS zamiast krajowego.
Daję panu jeszcze 10 sekund szansy.
Zgodziłeś się na to, żeby uprawnienia ETS były traktowane jako instrumenty finansowe. I przede wszystkim od 2013 roku zgodziłeś się, Tusku, na to, żeby polska energia elektryczna była opodatkowana właśnie EU ETS-em. Jest pan największym szkodnikiem trzeciej RP.
Dziękuję, Januszu.
Przez pana dzisiaj ceny energii elektrycznej są w Polsce takie wysokie.
Dziękuję, Januszu. Januszu, dziękuję.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo! Mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie Komisji do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych o uchwale Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy o rynku mocy, druk nr 974. Komisja do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych po rozpatrzeniu powyższej uchwały na posiedzeniu w dniu 23 stycznia 2025 roku wnosi Wysoki Sejm o przyjęcie wszystkich poprawek Senatu. Uwaga, poprawki od 1 do 6, od 8 do 15, 17, 18 i 20 można głosować łącznie, natomiast poprawkę numer 7 należy głosować łącznie z poprawką numer 16. Panie Marszałku, wydaje mi się, że nie powinniśmy pozostać obojętni na to chamskie wystąpienie posła Janusza Kowalskiego. Pozwoli pan, panie premierze, że zwrócę się do pana. Po pierwsze zwracam się do pana premiera, a nie do państwa. Panie premierze, po pierwsze chciałem podziękować za tak godne reprezentowanie Polski podczas swojego wystąpienia w Parlamencie Europejskim przy przedstawieniu naszej priorytetów prezydencji. Chciałem również przeprosić pana premiera za skandaliczne zachowanie posłów, europosłów Prawa i Sprawiedliwości. Dołączył do nich dzisiaj poseł Janusz Kowalski. Panie premierze, przepraszam.
Dziękuję bardzo, panie pośle. I przypominam, że nadal głosujemy nad sprawozdaniem Senatu w sprawie ustawy o rynku mocy. A głosować będziemy zgodnie z zasadami stosowanymi w poprzednim punkcie porządku dziennego. Poprawki od 1 do 11 zostały zgłoszone do artykułu 1 ustawy nowelizującej zawierającego zmiany do ustawy o rynku mocy. Dobra, to proszę teraz powtórzyć, co przeczytałem przed chwilą.
Aha. Aha. W pierwszej poprawce do artykułu 9 Senat proponuje zmianę. Wy nawet nie chcecie wiedzieć, nad czym głosujecie. W pierwszej poprawce do artykułu 9 Senat proponuje zmianę w ustępie 4. Z poprawką tą łączą się poprawki od 2 do 6, od 8 do 15, 17, 18 i 20. Nad tymi poprawkami głosować będziemy łącznie. Komisja wnosi o ich przyjęcie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odrzuceniem poprawek od 1 do 6, od 8 do 15, 17, 18 i 20? Zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw odrzuceniu? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 440 posłów, większość bezwzględna 221, za 1, przeciw 418, wstrzymało się 21. Stwierdzam, że Sejm wobec nieuzyskania bezwzględnej większości głosów poprawki Senatu przyjął.